Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy znowu Roblox, tym razem grę pod tytułem To nie mój sąsiad, czy coś w tym stylu, That's not my block neighbor. Blocky Neighbor. E, gra, grałam już w nią, jest bardzo fajna, oczywiste, to jest proste, normalne i tak dalej. Oczywiście gram na telefonie, nie gram na komputerze, laptopie, tablecie czy coś w tym stylu, więc nie mam prawdziwego That's not my neighbor. Weźmy bez tym bloki. Bo bloki to masz jak w Robloxie albo Minecrafcie. Yy... <laughs> Znaczy się Lego, nie Robloxie. Znaczy w Robloxie w sumie też. To jest gra, którą moim zdaniem jest w moim top dziesięć, ale na pewno nie jest w top pięć. Mam dla was jeden odcinek, tylko że trwa prawie godzinę. I jego edytowanie zajmuje mi tak gdzieś bym powiedzmy miesiąc, ponieważ nie chcę mi się do niego zbytnio przykładać. Zapominam też o nim, mam też sporo nauki i tak dalej. Sprawdziany, niesprawdziany i tak dalej, i tak dalej. No. Także może nie bądźmy, nie bądź, nie przedłużajmy i po prostu zacznijmy grać w tą podróbę That's not my neighbor. Play. The follow short film in production of D D D, the Education Finance. There is a security window. Don't forget to observe it very well. Each individual... Nie zdążyłam przeczytać. On the right you have folders of the date of each neighbors according to the response floor. To find out, the click it takes one of the list in front of you. Besides the comments from this hatch, if you determine that coś tam, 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 yy, przycisk, coś tam, <laughs> coś tam. I zadzwonić pod trzysta dwanaście, pod trzy tysiące trzysta, jak numer sto dwanaście, tylko że bez jedynki z tysiącem. Jeszcze musimy z tym tubem pogadać. Welcome and congratulations on your new job. Nie powiedziałabym, że jest taka nowa. As you can see in the first frame, you just blah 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 the neighbors of the building. O, dzisiaj jest mało osób. Tak cztery max. Ej, to szybko pójdzie. Mam, miejmy nadzieję.
Mhm, mhm. Jaja. Also you must verify the I D. Ostatnio miałam taką sytuację. Widziałam, że nie ma I D. Chciałam kliknąć guzik, nie kliknęłam tego guzika. I kliknęłam, że może wejść. Nie kliknęłam czerwonego. Wiesz, na February, okej. Rozumiesz? I wish good luck, dzięki. Kliknęłam nie ten czerwony, a ten zielony. Halo, no. No, co to mi za jakieś niedawanie karty. I miałam takie I D. Nie ma. Hmm. Dobra. I mój misklik, Jezus Maria, kliknęłam w zły przycisk i go wpuściłam, a zanim wszedł ten sam, tylko że dobry. I ja miałam takie, Jezus Maria, co ja zrobiłam. Ale dobra, czy jest pan... Tu jesteś William, co nie? No, doktor William Afton, witam pana. Gdzie pana Klara jest, co? Znaczy, w sumie... Scott Afton... Scott Afton. <laughs> Boże. Scott dał, że jednak Clara Afton to jest wymyślenie i nie jest główną postacią, która w ogóle by tam żyła, ale dobra. Nie ma pana na dzisiejszej liście, a to czemu? Zapytajmy się. I'm not on today's list because I had to leave due to emergency. Pan mieszkał na trzecim piętrze, coś nie? Czyż nie? Czyż nie? Czyż nie? Czyż nie? Dokładnie. Się pamięta, to się wie, a nie grałam w to chyba z dwa tygodnie. jeden, cztery, dwa, pięć i Mia Stone. Okej, Mia Kamek, rozumiem <laughs> się. jeden, cztery, dwa, pięć. jeden, cztery, dwa, pięć. Czy jest pan William w domu? Hello, Mia Stone speaking. Mm-hmm. My fiancé is not home. Oh. Is he back? We don't know. We will see. I will not tell you now. <laughs> He. Dobra, panie Williamie. Ile pan dzieci w końcu za... Przepraszam, przepraszam. Doktor William Afton, to się zgadza. Czy jest jeszcze ważne? Jest jeszcze ważne. Ma pan ważność jeszcze kilku lat. To na pewno. Znaczek D D D jest, to też jest. Doktor Afton. Trzeci na pierwszym. Mam resident of the building. My apartment is one. Dobra. To się zgadza. Nie jesteś na dzisiejszej liście, ale to mamy gdzieś. Czy twój wygląd się zgadza?
Rufus eyebrows. Czy ty masz takie eyebrowsy? Masz takie eyebrowsy. Wear glasses. Wear shorts hair. Masz shorts hair. Road nose. Masz road nose. Nosa. Oboje macie jakieś takie road nosy, bym powiedziała. Chociaż ona ma jakoś small nose, ale okej. Psychiat... Psychic... Co? Ty i psychiatryk? Znaczy psychiatryk. Psychiatryk, tak. On pracuje w psychiatryku. Ktoś... Zobaczmy, kto jest w ogóle w grze. Policzyłam jedenaście albo dwanaście osób. Dużo gra osób w to. Zapewne to Anglicy. Wygląd. Wygląd też się zgadza. Jest git. I twoje I D. That was nothing. That was nothing. Forget. Forget. For... Zapomnijcie o tym, okej? Okej. dwadzieścia pięć zero cztery, dwadzieścia pięć zero cztery, osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dwa czternaście, sześćdziesiąt dwa czternaście. W sumie wszystko się zgadza, oprócz tego, że ciebie nie ma. Ale że jesteś na emergency, no dobra. Wchodź, najwyżej. Czkniesz kolejne osoby. Coś mi się wydaje, że tak pan ma jakby... Chyba ma pan wodogłowie, tak mi się wydaje. No widzę, ma pan taki ładny nosek, takie piękne rzęski. Czy widzi pan ten wielki czerwony przycisk? Ja bym chciała, naprawdę, ja bym nawet musiała. Przepraszam, kolejne powiat. Czemu ja nie wyciszam ostatnio aplikacji? Przepraszam, proszę pana, naprawdę, ale pan ma tak czerwoną twarz jak ten guzik, naprawdę. Na... It's not my fault. Ściszmy sobie grę, bo na pewno mnie zagłusza. Have contact with the D D D. A ground has to sound in the building. Please wait for the clinic protector to run.
Cleaning protocol, protect, pterodactyl. Continue your job. Thanks, bro, kurde. O! Pan, co porzucił swoją córkę. Widziałam ciekawostki na temat tej gry. O! Ja akurat pana żona dziś jest też na liście. Znaczy, nie doszła żona. Nie doszła kobieta. Zostawiła się mi tak. How dare you? Dobra, na liście jest. Ale nie widzę, no. Jest na dzisiejszej liście. Znaczek jest, ważne jest. Znaczek jest. Jeszcze upewnimy się. Moses. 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 Francis. Francis. Francja. Okej. Okej. <clears throat> Okay. Trzecie, drugie. Mieszka pan sam, no oczywiście. Milkman, to się zgadza. Long hair. Masz long hair w sumie. E, sorry, long nose. No to masz long nose. Tired eyed. Masz tired eyed. Short hair. Nie powiedziałabym, że są shorty, ale okej. Wear a hat. Yeah, wear a hat. Mhm. Co jeszcze napisane? I'm resigning on the building I went from my job as a milkman. To też się zgadza i w sumie teraz zostało tylko I D. Błagam, bądź dobrym. Bo jak nie, to ci zabiorę wszystkie twoje mleka. Nie dosłownie i nie w tym złym sensie. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści jeden, sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści jeden, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Wszystko się zgadza, proszę bardzo, skip, bo nie chce mi się ciebie słuchać. O, excuse me, zaraz wracam. Oj, I'm back. Minęło kilka minut, to na pewno. Za długo z nim rozmawiałam. Ale mamy szczęście, że boty nie potrafią rozwalać szybek. Tak jest. To się opłaca w tej grze. Dobra, pani Nacza. Będziesz maczą. Jest na dzisiejszej liście, to się zgadza. Dobra. Ważne jest I D jest. I D jest. Nacza. Macza, okej. Czy to jest macza Mika Alisa? Michael Jackson, okej. Michael Jackson i Michael Jackson, okej. Drugie na czwartym to to... Jak ja tego nienawidzę, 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 nienawidzę. Okej. I'm resigning on the building. I went out from my job as a chef.
Girl. Upiecz mi lasagne. Nacha mi, Mika, Michael Jackson. Mhm. Chef. Right eye blue. Fioletowe, ale spoko. Ona zawsze tak ma. Left eye green. Green. She has freckles. Ma freklesy. Ostatnio nie miała freklesów. Wygląd się zgadza. Czy to się zgadza, to też się zgadza. Czy będzie twoje I will back soon again. Dobra, myślę, że już sprawa zażegnana. Też z koleżankami. Pozdrawiam was, jeżeli widzicie ten odcinek. Hehe. E, dobra, dobra, dobra. Na czym stanęliśmy? A! Na I D, tak? Na I D? Na twoim I D? Na pewno twoim I D? Chyba tak. No chyba na I D. E, siedemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć. siedemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć. Ale w tym dzisiejszym odcinku mamy kłopot. E, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt sześć. E, pięćdziesiąt cztery, trzynaście, pięćdziesiąt cztery, trzynaście. Zgadza się. Wchodź do córki. Tak, tak, wchodź, wchodź, najwyżej nie za... Boże Maria, już myślałam, że... He? He? Nie ma cię na dzisiejszej liście. Girl. It's like... Girl. Gdzie jest twoja opaska? Dobra, gdzie mieszkasz? Pierwsze na czwartym. Pierwsze na czwartym. Czekaj, pierwsze na czwartym. Chyba chciałaś powiedzieć trzecie na czwartym. Ja zupełnie twoje I D się nie zgadza. Zobaczmy.
pięćdziesiąt sześć, osiem, pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć. Okej, akurat I D ci się zgadza, ale proszę mi odpowiedzieć. What's wrong in my appearance? Nie masz opaski. My headband? I left it at home. Mhm. My entry crest? I moved into another apartment. I'm not on today's list. There must be a mistake. I should be on the list. Ale cię on the list nie ma. Look at the list again. No, I will not. Okay, let's see. What is their apartment phone number? Four, two, five, eight. Cztery, dwa, pięć, osiem. Czekaj, czekaj, czekaj. A jak się nazywają? Bo już mam Alf, okej, Capciutto. Raffaello Capciutto. Okej. Okej. Tak, subskrybuję te kanały i problem. Hello, Raffaello Capciutto. O, Raffaello, witam. My husband it's not home. To rozumiem. Ale pani jest, is he back? No, you back. Uh, right now you back. So uh, you go on the bad list. I dostaniesz też złego lista od Mikołaja, a raczej węgiel. Proszę mi stąd pójść, pani podróbko. She's. Hmm. Hmm. Bye bye. Dzięki za kudlowakowanie. A witam, pan Alfa. Widać, że Alfa. Kopciutto. Ej, to my mieliśmy już tak. Mieliśmy Natacza. Maczę mieliśmy. Mieliśmy Francję i teraz mamy pana Alfę. To jeszcze Gloria została. Gloria. Sorry. Ta piosenka. I M S S Ideo czy coś takiego. Dobra, witam pana. Czy jest znaczek? Jest. Jest jeszcze ważne. O! Jeszcze pięć lat ważne. Niech pan sprawdza swoje dowody, bo jeszcze za pięć lat i będzie pan albo did, albo nie did, że d i d, tylko d, e, a, d. Fajnie.
Znaczy jak jest. Okej, w Cappuccino. Trzecie na czwartym, to się zgadza. I'm a resident of the building. I went out from my side, ale gdzie pracujesz? Okej. Okay. No, to się zgadza w sumie. Mhm. <clears throat> Jesteś na dzisiejszej liście. To dowodzik za chwilę zobaczymy. Wygląd. Big nosa. Ma big nosa. Prominente mustache. Mam. Use monoklesę. A, i to na lewym oku. Where hatte. No, where hatte. Dobra, i pana I D nette jeszcze. dwanaście zero pięć, dwanaście zero pięć. Jak będziesz miał coś źle w I D, to w ogóle wywalasz. cztery osiem cztery dziewięć, cztery osiem cztery dziewięć, cztery osiem zero dziewięć, cztery osiem zero dziewięć, sześć trzy sześć sześć trzy cztery siedem, sześć trzy cztery siedem. Wszystko się zgadza. Niech pan se idzie do pana żony. A wie pan, że przed chwilą przed panem była typiara, która się za nią poddawała? Znaczy podszywa, poddawała. Podszywała. Tak, ona się pod nią poddawała. Ja, Ewininonen. Wchodź. No, pierwsze I D, znaczy I D. I czemu cię nie ma na dzisiejszej liście? Hmm, I forgot to show my I D. No właśnie widzę. I'm not on today's list because I live due to emergency. Za chwilę jak zadzwonię do twojego syna Stevena, to zobaczymy. Dobra, pan gdzie mieszka? Tu. A, pamiętam. cztery dwa cztery dwa. Steven i y, McDonald. Trump. cztery dwa cztery dwa. cztery dwa cztery dwa. Hello, Steven Rodboy speaking. Mhm. Dziwny. Mhm. Oh, your father is not home. Is he back? We don't know, we will see. Dobra, nie ma cię na dzisiejszej liście, co jest podejrzane, ale cię też nie ma w domu, co nie jest podejrzane. Prawdopodobnie. Nigdy nic nie wiadomo.
Hmm. Mm. Dobra. E, pierw. E, M C Rude Boys, no, M C Rude Boys, no. I'm resident reborning, I'm come from doing shopping. Przychodzi, robiąc zakupy, ale jego wytłumaczenie, że nie ma go na liście, to jest dlatego, że było coś ważnego. To ty w końcu robiłeś ważne zakupy? Bardzo ciekawe. A co kupiłeś? Bo siatek nie widzę. Cukierki, no tak, skończyły mu się. Ah, Big Nose. Ma tak za nie Big Nose. A to jego Big Nose się wtapia. I tas candy. I tas candy. Always. Czyli zawsze nosi czapkę. Nosi czapkę. To się zgadza, to ma znaczek, tu też się git. A trzecim, trzecim? Tak, dobra. To się zgadza. A, ha, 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 jeszcze trzy lata masz ważne. Trzy lata gorzej niż tamten. Dobra, sprawdźmy ten twój dowodzik. dziewięć, sześć, cztery, pięć, dziewięć, sześć, cztery, pięć, jeden, sześć, jeden, osiem, jeden, sześć, siedem, osiem. Dużo ci się liczb powtarza. Ja bym tak pracowała w urzędzie, mówię wam. Ja bym obrażała ludzi. Pojechałabym do Anglii i po polsku im bym przeklinała. cztery, sześć, jedenaście. cztery, sześć, jedenaście. Zgadza się. W tym momencie robimy takie jakby góra-dół, jakby takie coś mi tu nie gra, ale okej, wchodź. O, Gloria! Witam panią Glorię. Gloria. Smith Chief, Smith Chief. Ja tak mówię Smith Chief, nie wiem czemu, przyzwyczaiłam się do tego. Jeszcze ważne jest, jest znaczek D T T, tutaj też znaczek D T T. I'm a resident of the building, I went for my job as a bankier. Gdzie mieszkasz? Drugie na pierwszym, bankier. To się zgadza. Nie to, to. Jesteś na dzisiejszej liście. Z panią Glorią to ja się dogaduję. Ona wygląda mi taką piosenkarkę. Dobra, jeszcze wyglądzik. Um, more on the left, right. Check, zgadza się. Short hair, short hair, rode nosa, rode nosa. Wygląd też się zgadza. Czyżbyśmy tak szybko kończyli? Też nie chce mi się robić drugiej rundy, więc będzie tylko jedno na dzisiejszy odcinek, bo jeszcze z tymi wiadomościami to mnie zdenerwowali, aż będę musiała wypić herbatę.
Dobra, sprawdźmy twoje I D siu. sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć, sorry. osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć. Co ja mam z tym przeklikaniem? dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery. Już. A, jedenaście pięćdziesiąt. jedenaście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt to ona ma lat. Proszę wchodzić, pani Glorio. O! Hello. Um. Po pierwsze, gdzie twoje I D? I czemu ci nie ma na liście? Hmm, I forgot to show my I D. I'm not on today's list, list because I have to live to one Mega City. Ty mieszkasz gdzie? Pierwsze, trzecie. pięć pięć jeden trzy. August. August, dzwonimy. Odbierz swoją komórką. No answer. Huh. That's suspicious. Ważne jest, D D D jest. D D D jest. My apartment is three on the first floor. Zgadza się. Hmm. Hmm. August Cipriani. Businessman. Small eyes. Chińczyk. Warahate. Japończyk. Jezu. Okay. Sorry. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Wygląd się zgadza. Czemu się zaznaczyłam? To miało być okej. W sumie wygląd też się zgadza. Nie macie na dzisiejszej liście. A ja to tam ciul. Bym tak powiedziała. Hmm. You too suspicious to me, but for me, but okay. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt, zero trzy, zero trzy sześćdziesiąt dziewięć, zero trzy sześćdziesiąt dziewięć. Za dużo osób ma taką liczbę w swoim tym. osiem, osiem, czterdzieści pięć, osiem, osiem, czterdzieści pięć. Tam wszystko się niby zgadza, oprócz tego, że ci nie ma na liście wchodzi. Brawo! S.
Dwóch zapanych. Zabitych neighborsów? Zero. Depression Alone? Zero. To czemu dostałam? A, bo to czekaj. No, no to e, to dobre dostałam. Chyba, nie wiem. Menu. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie chyba właśnie na tyle. Jedna rzecz, żebyśmy było git. Odcinek trwa dwadzieścia siedem minut, ale g- poza kamerami spędziłam to na pewno tak z trzydzieści pięć. Razem licząc z tym, myślę, że gra jest spoko. Podpowiedź, nie chciało mi się grać, a raczej informacja, nie chciało mi się grać w Doorsy, bo co ja muszę edytować tamten odcinek, to jeszcze teraz ten. I prawdopodobnie ten wstawię wcześniej niż Doorsy, które dalej chyba będzie mi ciężko je zmontować, ale zobaczymy. Nie wiem jak z Daily. Nie wiem właśnie co z Daily. I też was bym prosiła o zagłosowanie na tą przepiękną ankietę na temat Stray Cats Doors. I przypominam, nieważne, że, a raczej nie przypominam, tylko informuję, że jeżeli głosujecie na jeden, dwa, trzy, no to w sumie i będziecie mieli takie co? No to czemu dajesz nam do wyboru, skoro zaznaczyłaś, że jedynka jest dobrze? Po prostu mi się ścięło. Nie mogłam zaznaczyć innej odpowiedzi. To było jako moje pierwsze, więc w sumie miałam do wyboru tylko to, czy tam YouTube mi coś ściął i tak dalej. I nie miałam w sumie jak to zrobić. Więc to jest na moją obronę, że to nie moja wina, tylko YouTube. Znaczy nie YouTube, znaczy YouTube jest spoko, YouTube jest git. Tak szczerze wolę nawet YouTube od TikToka. Nie siedzę zbytnio nawet na TikToku. Tak szczerze. Wolę YouTube. Tak szczerze. Więc myślę, że dzisiejszy odcinek That's Not My Blocky Neighbor będzie git, będzie nice, będzie super, będzie super duper babeczki. Co? W dzisiejszym odcinku mieliśmy dwóch nieproszonych gości, czyli przez listę, no i dwóch doppelgangurów, garbów. Myślę, że na dzisiejszy odcinek to tyle. Też miłego dnia, miłego dzionka, miłego popołudnia, miłego dnia w szkole, miłego dnia w pracy albo dobranoc. Cokolwiek robicie teraz. Myślę, że to tyle. Papatki. Oj, papatki.